A dzisiaj sprzedajemy wszystko i kupujemy nowy skład za dwa miliony coinsów już na FUT Champions. I byczki, jeśli chcecie więcej codziennych odcinków, to zostawiajcie łapeczkę do góry i dajcie znać w komentarzu w tym momencie, o jakiej wartości w tym momencie macie skład. No bo ja mogę powiedzieć od razu, że mam skład za dwa miliony coinsów. Lecimy z odcinkiem. Zaczynamy nasze zakupy. Na ten moment mamy dziewięćset siedemdziesiąt trzy tysiące. Posprzedawaliśmy nasze jakieś tam karty, które trafiliśmy, których nie trafiliśmy, też posprzedawaliśmy. Jak widzicie, Son, zarobiłem na nim trzydzieści tysięcy. Czy to widać? Nie widać. No ale kupiłem, kupiłem dwa Sony, dwóch synów kupiłem za sto siedem tysięcy, sprzedałem za sto trzydzieści siedem, więc jest elegancko. I co najważniejsze, już nic więcej nie mam, więc teraz idziemy i na początek zaczynamy z grubego C albo z wysokiego C, jak zwał, tak zwał. No i kupujemy pana Neymara. On wraca do naszego zestawienia. trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy, jest trzysta dziewięćdziesiąt, ale ja bym chciał trzysta osiemdziesiąt pięć. Panie Neymarze, czy pan za taki budżet przejdzie do naszego klubu? Dajmy sobie na to dwie minuty. I cyk. Pierwszy zakup udany. Co prawda mieliśmy już go w naszym zestawie zawodników. Natomiast no czasem trzeba, wiecie, czasem trzeba chwilkę poczekać, czasem trzeba się zastanowić, przemyśleć pewne sprawy, żeby taki zawodnik mógł wrócić do naszego zestawienia. No i co? Mamy tutaj pana Neymara. Oczywiście, że tak. Pięknie. Pierwszy nasz zakup dzisiaj. Pierwszy nasz zakup i mogę zagwarantować, że nie ostatni. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Lecimy dalej. Kolejny zakup. Zacznijmy może od golkipera. Tutaj na bramce będzie Donnarumma. Jest to forma live, więc ja tutaj nie mam pojęcia, jak ten bramkarz będzie chodził, bo w drafcie każdy bramkarz w zasadzie broni podobnie. A tutaj zobaczymy. Gianluigi Donnarumma. Przepłaciliśmy za niego siedemset pięćdziesiąt coinsów, ale czy ktoś się tym przejmuje? Nie wiem, na pewno nie ja. Na pozycji S O mamy Marquinhosa. Chłopa, którego miałem i którego sprzedałem. Miałem, bo też na inwestycji miałem. Za dużo nie zarobiłem, ale coś tam, coś tam wpadło oczywiście, kos-, y, pieniądze. Dobra, mamy Marquinhosa. Witamy serdecznie Marquinhosa w naszej sakwie. Witamy, witamy. E, jaki ty masz styl gry, przyjacielu? Powiedz mi. Ty masz przechwyty, jeszcze większe zasięgi, większa szansa na utrzymanie się przy piłce przy przechwytach. Jestem bardzo ciekawy, bo to może spowodować, że ten Marquinhos naprawdę będzie świetną kartą i on może nam tutaj dużo dobrego uczynić, po prostu, najzwyczajniej w świecie. Hakimi na prawą defensywę. Chciałem tutaj Kyle'a Walkera, ale czy jak ja go chcę, to ja go tu nie mogę dać? Dobra, to jego kupimy na końcu. Na końcu kupimy, bo nie wiem, czy starczy pieniędzy. Militao. Edmund Militao. osiemdziesiąt pięć tempa, no w drafcie top. Czołówka Polski, można powiedzieć.
sto sześćdziesiąt pięć tysięcy. Nie wiem, czy to jest dobra cena za niego. Ale jak już jest, to kupię. Dembele. Ty, on miał kosztować mniej. Halo. On miał kosztować dużo mniej. Nie podoba mi się ta sytuacja. Muszę posnajpić. Muszę tutaj użyć swojej magicznej różdżki i wyłowić pana Ousmana Dembele nieco taniej. Witamy serdecznie Ousmana Dembele w zespole. W drafcie czasem zawodził, czasem dawał radę. To była karta, która tak lawirowała pomiędzy bardzo dobrą jego, bardzo dobrymi umiejętnościami, a takimi przeciętnymi. Przeciętnymi bardzo. No ale jest okej. Skoro jest w naszym zespole, to znaczy, że, że zasłużył jakoś. osiemdziesiąt pięć, Rodrigo. osiemdziesiąt osiem chyba kosztuje, nie? A jak? Jude Bellingham. Na pozycji środkowego pomocnika. On chyba koło stówki, nie? dziewięćdziesiąt dziewięć? Tak jest. A może z cieniem już coś? O, jest z cieniem. On to git. Never change. Przepraszam bardzo, FIFA, że chciałem cię oszukać. Oczywiście, że tak to chciałem załatwić. Mendy. Na lewą defensywę. Mendy. Jak on też koło stówki, nie? Eee, proszę, żebyś był z cieniem. Come on. Ale głupotę zrobiłem. Straszną głupotę, bo ci wszyscy zawodnicy... To jest kapa, nie? Ogólnie. Bo oni bez cienia to to jest dramat, nie? Lol, Beatrice. No i co? To jest moment, żeby po prostu wziąć ten skład i przetestować. Bo ja tu nie widzę innej opcji. Moje taktyki, które są we wczorajszym odcinku, więc jeśli ktoś jeszcze nie widział, to zapraszam serdecznie. I na atak, kurcze pieczone, no to chyba Rashford na atak. No tutaj nie ma raczej yy, zdziwienia. Dywizjonowe rivalsy, tak zwane. Zobaczymy, jak to chodzi. Czy ten skład w ogóle do czegokolwiek się nadaje. Mamy oponenta. Jude Bellingham, ale to chodzi. No i bardzo dobrze. To było podanie, powiem szczerze, to było podanie świetne. To było podanie, które zrobiło całą robotę, jeśli chodzi o, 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 o wszystko. No ale wykończenie... Aha. Podanie też niczego sobie. W sensie strzał, wykończenie Dembele.
No to mam wrażenie, że mógł zrobić więcej. Pięknie, Militao, super. Na zielonce strzał po drugim słupku. To zawsze cieszy. To zawsze działa. Brawo Donnarumma, świetna interwencja. Kolejne spotkanie. Czy tutaj coś, coś się wydarzy? O Jezu, Jude Bellingham, what are you doing, my boy? Jo cię dupia. Nice. Ładna akcja, no ładna akcja to była. No nie powiem, że to nie była ładna akcja, bo była. Ładna akcja. Czuć moc w tym składzie. W sensie nawet nie tyle moc, co taką jakość jakąś, że można tutaj faktycznie coś budować, nie? Że to jest skład złożony pode mnie, o. No! No, naprawdę, taką czuję dużo radości. Jakiejś takiej radości, że tak jak mówię, że to jest że to jest taki skład pode mnie. Że, że mam zawodników wybranych pod siebie i to po prostu funkcjonuje w jakiś tam do, sposób lepszy, gorszy. Ale ładnie sklepał, o Jezu, ale ładnie sklepał, super. Żenada w defensywie. Ach, nie, fatalnie. Fatalnie, fatalnie w obronie gramy. Po prostu jak, jak dzieci we mgle, nie? Okej. Zacząłem, za, zacząłem grać tak jak wczoraj grałem. Totalnie bez pomyślunku żadnego, nie? Ale klepie, skur... Że ze mną coś zrobi. No dawaj, dwie bramki, dwanaście minut, let's fucking go. No przegrywamy, przegrywamy to ostatnie spotkanie, ale jak widzicie, składzik chodzi fenomenalnie, natomiast no trafia się na lepszych. Trafia się na, na lepszych i to nie jest nic złego. Dużo się na pewno nauczyliśmy w tym spotkaniu i to mnie cieszy najbardziej w sumie, bo w momencie, kiedy się już mniej więcej zaczyna ogarniać te schematy i zaczyna się mieć kontrolę na boisku, a nie robić wszystko tak na FIFA Rafa i żeby jak najszybciej to zrobić i tyle, to zaczynasz dostrzegać, jak dobrze przeciwnik zagrał w wielu momentach. Przegrywamy, ale cenna nauka. Cenna nauka. Zapisujcie się na trening! I byczki, pamiętajcie, żeby w tym momencie zapisać się na darmowy trening, który odbędzie się dziesiątego października o godzinie dwudziestej zero zero. Pierwszy link w opisie. Wpisujecie maila, tak jak widzicie w tym momencie. Ewentualnie numer telefonu, rezerwujecie miejsce, klikacie, potwierdzacie regulamin i cyk, macie rezerwację zapewnioną.